To 40 coś tam mam. Ale nie kilów, tylko 40. A, penetrujących strzałów. <laughs> Taki mam, że się już uśmiałem aż mówię, kuźwa, to jest 9 dni.
Ojej. To w jednej bitwie zrobisz.
W 9 dni, nie no, no ja wiem. A w 9 dni mówię, kurwa, to ja to zrobię ten czołg. Tak go mam, to parę, 2-3 miliony dostałem.
I robi. Gdzie jedziemy? Na prawo?
Na prawo ja tam jadę. Tu nie jadę. Ja bym od tamtej strony to bym tą rzeczkę wjechał. A tu z tej strony jadę tu. Tam to widać z tych miast wszystkiego, a tu zawsze kurwa jakoś jest inaczej. Wjadą ci w środek tej mapy, kurde, w te miasto i możesz reszta jest zagadką. A słońce razi, nie, ty nie widzisz, on cię widzi. Tamtą trochę lepiej chyba. O, Paweł, kurwa, to na niestety.
Aha. Za późno.
Trzeba konkretnie mówić. Ile? Na 5 minut czy na coś, to...
Dobra, spokojnie się nie stało.
A pozdrowiłeś chociaż?
Nie wiedzieliśmy, ile czasu cię nie będzie.
No, no, no.
Więc już zagraliśmy. Zaraz giniemy to.
A pozdrowiłeś?
Dobra. Tak, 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 nie
No, to dobrze, że pozdrowiłeś.
Aha, strzelają, widać.
No mówię, że z tamtej strony on ci widzi.
O, drzewo. Widziałem, się przewróciło drzewo. Strzelam po ćmaku.
No daj, może trafisz.
Nie.
Co to za pomnik? Słońce razi. Zachód słońca, kurwa. To jest wschód słońca, to już nawet nie wiem.
Nie, ale nawet nie widzę żadnego szarego pojazdu, więc... O, drzewo znowu się przewróciło.
No tu nie zobaczysz.
O, jest. Ale nie trafiłem.
Nie.
O, leci pocisk.
O, już kurwa dostałem. Leci pocisk, kurwa, jak ja dostałem.
No, widziałem.
Ja tamtąd cię kurwa widzi.
O, jest.
Nie trafiłem.
No ja tak. Tego drugiego.
Też nie trafiłem.
Jeszcze ktoś mi strzela. Czy tam jest jeszcze jeden?
No tam z miasta, kurwa. Tak, w mieście stoją, kurwa, burki. Chcą wjechać w tą rzeczkę, ale nie dojadę z tej rzeczki. Oni to zjadą, kurwa. Tu, kurwa, tu. Tu stoi, kurwa. Tu, tu.
Dostał przeładunek. Już zniszczyłem.
O, trafiłem. Przebiłem pancerz.
Kurwa. Spierdzielił.
Kurwa, trzeba naprawdę wyostrzyć sobie wzrok, żeby coś tam zobaczyć. O, jest ruch. Stoi tam, widzę go. A, nie trafiłem. No, groty, kurwa, jesteś tak słaba tempa, to ja szybciej ruch robię, niż ty, kurwa, mi coś powiesz. Krytyczny. I mnie trafił. Ja mu krytycznie, on mnie przebił, kurwa.
Ale miałem laga.
Ja też. W tym momencie to samo mieliśmy.
No, kurwa, człowieku, chyba z 2 sekundy mi stała gra.
No to samo było, ja to samo miałem.
I się nagle znalazłem w ogóle w innym miejscu, nie?
No prawie, mi też tak było. Ale miałem już nacelowane, kurwa, na czołg. Gra, robi grę, kiedy nie chce, żeby się wygrali.
No zobacz, jest no 10-14 to już.
No, to mówię, gra jest tak, kurwa, że złośliwy nieraz. To nie jest, że kurwa przypadek. W życiu, kurwa, jakbyśmy mieli osobno to tak, jakbyśmy wspólnie mieli razem sobie laga. No to jak to jest, kurwa?
Dobrze.
Jest?
No, już strzeliłby, ha? A ci cofnąłem.
A przeładunek ma rozwalony, nie?
Ja jak oni cię widzą, a ci...
Dobrze.
Ale spokojnie, niszczycielku. Tu przyjechał. Idzie na mnie.
Nie wiem, po co mu tam był wyjazd.
Nie wiem, skąd się nagle to wziął. Ja go dopiero nie założył w ostatniej chwili.
Ale jak on tu przejechał, jak tu pełno naszych czołgów.
No widzisz, on tu był od tej rzeczki. Tam jest ta rzeczka i on sobie wyjechał. Nie był kontrolowany i wyjechał. No, gdzie jak cię walą stamtąd i ze środka mapy. I z boku, z tamtej strony. Bo cię widzą twoją postać.
Dostał.
Jak się dostałeś?
Ty kurwa.
Ja mam tylko górę, nic więcej nie widzę. A się nie wychylę, bo dostanę.
No i gdzie jest ta kurwa niszczycielska szmata?
No, zginął następny.
Nie wiem, czy się nie wrócić w kierunku naszej bazy, kurwa. Tu odpuścić to flankę.
Poszedł. Wyczaiłem. Widziałeś, ile czasu stałem i czekałem? Aż wyjedzie?
No.
I go zabiłem.
No.
No to można podjechać tutaj do tej rzeczki i tu niszczyciel jest średniak.
Zapomniałem. Nie widzicie. Tak. Nie, jakbym pamiętał, to bym to zrobił. Nie.
O.
A,
O. Kotki dwa. Szaro-burę obydwa.
tu jest, z lewej.
No, nasz się zabił sam. Zajebisty. A co to? Czemu ja strzeliłem? Jak ja byłem w wyborze kółka.
Dostał. Czemu kurwa mi grozi?
Gra mi da...
Szybciej, szybciej, ładuj się, szybciej, szybciej, szybko. Ale ruszył. Już bym go miał, kurwa, ruszył dupsko. Oj, sorki. Ile jedzie?
Dobra, jeszcze jeden zjeżdża.
Trzech.
Zjeżdża, zjeżdża.
A, pudło.
Nie trafiłem? O co tu chodzi?
Ja pudło miałem.
Tu nam na dupę wyjeżdżać będzie średniak.
To się jedziemy.
On ma 200.
Wracam z powrotem. No to ja wracam z powrotem.
To znaczy w sumie to ja go ściągnę na strzała, to nie wiem.
Dobra, możesz się odbić. I wie. Nie wiesz, jak to jest z tą grą?
Wiesz co? Kurwa, tam stoi teraz gościu. Ja pierdolę.
No tu kurwa jest.
I tu jest.
I 14 zostało.
Uwaga, z tyłu, z tyłu, z tyłu. Kurwa.
79 mu zostało, kurwa.
Dobra. Tu na moście był jeden. 4. Już zostaliśmy tylko my we dwa.
To mnie zauważył. No ja wiem, kurwa.
Na moście tutaj jechał i z lewej strony były dwa. I nie wiem, kto na mnie wyjedzie.
Ale tu był też, gdzie ten Sherman, on tam też był jeden średni.
Jedzie z lewej?
Ale ja się boję tutaj, że z mostu.
Nie trafiłem.
Kurwa.
On mnie też nie trafił. On też mnie nie trafił.
Dobra, poszedł.
Dostał?
3. Wyjechał ci na dupę.
Kurwa, tu wyjechał. Na dupę, kurwa. Nie na dupę, tylko z przodu, kurwa.
Kurwa, ja jestem na dole.
A ja jestem u góry, kurwa.
Ja go nie strzelę, bo ja nie mam bicia na niego. No nie wiem, co ja mam zrobić teraz.
Kurwa, ja muszę działo obniżyć.
Jak pojadę na lewo, to ten mi w dupę strzeli.
No jest kurwa na dobicie. Ale tam jeszcze kurwa jeden jest. Ja pierdzielę, o. Z lewej mi strzela. Ty kurwa, co to jest grane?
No właśnie, ten... No ten z lewej strzela.
Kurwa, ja mu z trzema czołgami teraz się biję. Ja pierdolę, co ty tam robisz?
No ja podjechać do góry nie mogę.
No to...
Dobra, dostał ode mnie. Ten z lewej strzela we mnie.
No już ma kurwa zrobił chmurkę. Jedzie. On jest na strzała.
Nie mogę się ruszyć.
Nie trafił?
Co jest, kurwa, jebana gro.
On wie, że zabij się. No kurwa, nie zabił się. Kurwa, nie zabił się. Tu jest na dobitkę, kurwa.
Człowieku, ja nie mogłem do...
<laughs> Kurwa.
Nie mogłem do tyłu pojechać, bo mi skała przeszkadzała, rozumiesz? Ja nie wiem, jak my żeśmy to wygrali.
Ja pierdzielę, ja trzem, czterem dałem radę. Ja pierdolę. Ja pierdolę. 11 żeśmy ubili.
No. Ja nie wiem, żebyś ty widział, jak ja na końcu spieprzyłem po prostu tą grę. Ja nie mogłem się cofnąć przez górę, nie wiedziałem, co mam robić. A ten na dół... Ja nie wiem, co to za gracze były. Ten, co na dół zjechał, nie? Ja w niego dwa...
Ja pierdolę, ja takiej bity nawet nie miałem, ja tam muszę nagrać.
Ale słuchaj, ja go dwa razy strzeliłem, musiałbyś jak zobaczyć powtórkę. Ja go dwa razy strzeliłem, kurde, ten co na dół zjechał, słyszysz?
M-kę mam, panie. Ja mam M-kę.
Ten, co na dół zjechał, ja go dwa razy, kurwa, strzeliłem, a on we mnie nawet nie wycelował, rozumiesz?
Tak, ale...
A ja byłem na dobicie, 100 życia.
Ja miałem tam 200 czy 300, kurwa. Ten mi normalnie...
Jedyneczka tylko.
Ja M-kę mam.
No, ale patrz, masz 2700, ja 4400, to kurde.
Ale kurwa, ja z czterema musiałem walczyć.
No spokojnie, przecież ja tego jednego też waliłem, a jeszcze tego jednego też zabiłem.